Wersalka Tivoli w kolorze butelkowej zieleni. Miękkie wypełnienie siedziska zapewniające wysoki komfort użytkowania. Tapicerowana przyjemną w dotyku tkaniną welurową. Wygodne oparcie. Doskonałe wsparcie przy czytaniu lub oglądaniu telewizji. W zestawie pasująca poduszka. Proste rozkładanie. Posiada duży pojemnik, na przykład na pościel. Wyposażona w funkcję spania. Idealna do relaksu, spotkań z bliskimi i odpoczynku. Wersalka Tivoli. Wszechstronność i funkcjonalność w rozsądnej cenie. Makarowski meble meble w zasięgu Twojej ręki.